Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku z Fortnite'a. Słuchajcie, jest y, coś, co w Fortnite teraz, co mi się bardzo podoba, znaczy lubię bardzo ten film. E, chodzi o Piratów z Karaibów. Zbiera się teraz punkty tutaj do różnych nagród, więc chyba postanowiłem, że sobie nagram, zagram i nagram, więc od razu odpalam gierkę. Nie będę tutaj za dużo nawijał. Mamy jakieś tutaj zadania do zrobienia. Kodeksy Jacka trzeba. Śledź to zadanie. Mogę to śledzić, czy nie mogę? Klątwa żagli. Zrabuj sztabki złota. O, czy ja mogę śledzić to zadanie? Śledź. Ale tu mi nie pokazuje, żeby zrabować te sztabki. Z pistoletu. Jakieś budowle. A jakieś tam mamy misje, widzę. W takim razie. Hmm. Fajne jest to wydarzenie takie tu z, z piratami. No lubię bardzo ten e, film. W zasadzie e, zobaczymy. Gram w takiej trochę dziwnej porze, więc nie wiem, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że dojdę do dziesięciu. O, rwie mi coś. Ojej, ojej, ojej. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Nitrodom, Góra Olimpu. Sklecone sajdy. Najpierw tu chyba zeskoczę, ale to strasznie rwie. Co to mi tak rwie? Tu jeszcze jakieś zadania. To dawno nie grałem, więc mam tych zadań. A zadań. Strzałem z pistolem, przejdź, do po, przejdź po desce. Dobra, okej, to co sobie zrobimy zadanie i tutaj piracki, w pirackiej zatoce. A, tam jest statek taki w ogóle zrobili, ale fajnie. Piracki. O rany, ale co mi tak ścina strasznie? No po aktualizacji coś ostatnio tak właśnie. Sama aktualizacja bardzo długo trwała, nie wiem czemu. Ojej, ojej, ojej. Będę musiał to naprawić, widzę. Dawno nie grałem, więc... O, tu już kolega jakiś był. Nie ma w ogóle broni, tu jest jakaś broń. Nie, no tak to się nie da grać za bardzo. Gdzie jest pan banan? Jest. Nie no, zap... Co mi dał? Tarczę mi dał. Dobra, zabijemy tarczy.
Ktoś tu biega. Aj, aj, aj. No co ja robię? Zmień broń. No. Ale masakra. Co to było? Ale strasznie coś skacze. Jeju, o co chodzi w ogóle? Tak to się nie da grać. Niby... Aha, wywaliło mnie w ogóle, tak? No dobra. Mm, <laughs> Nie no, niby klatki mi pokazuje, że mam sześćdziesiąt klatek, więc nie wiem, o co chodzi. Dobra, to była piękna rozgrzewka. Nie, więc coś zmienimy w ustawieniach. Z internetem problem bardziej mi się wydaje. Ale może nie. Ustawienia. Grafika, gdzie tutaj jest? Tu jest grafika. Nie mogę tego zmienić? Dobra, zmienimy na średnią. Zobaczymy, czy to, zobaczymy, czy to coś pomoże. Dalej skacze. No to jest problem z internetem. Jak nic. No dobra, trudno. Start bojowy za sześć sekund. A jakieś się pojawiły nowe te. Dobra, jeszcze raz spróbujemy to samo. Wyskoczmy tutaj. Zobaczymy. Teraz jest lepiej, ale... Przejdź się po desce. Dobra, czyli muszę na statek wejść na czarną perłę. Ale siara, no tak zginąć w ogóle. Gościu w ogóle nie mógł mnie zabić, nie? A ja machałem cały czas tymi toporkami w powietrzu. Cóż, tak to bywa. A jeszcze jak się dawno nie grało, to już w ogóle. Dobra. Broń. Podniosę strzelbę, żeby nikt nie podniósł inny.
O, tu jest jakaś broń. Co to jest? Coś nowe. A, jakieś detonacji. Tu ktoś coś rozwala. Pokazuje mi teraz. Aha. To nie wiedziałem, że teraz taka sztuczka jest, że to pokazuje. Dobra, gdzie jest ten bana, bana, bananiarz? To jest skrzynia, to weźmiemy skrzynkę. Okej. Tu jest kolejna skrzynka. Strzelba, pompka i Coca-Cola. Coca-Cola sobie wezmę, wypiję. Chodź bananiarzu, dawaj. Dawaj tarczę. Dobra. Broni nie mam żadnej. O, złoto jest. Jest złoto? Jest. Złoto jest. To już nie muszę. Tu ostatnio zginąłem. Nikogo tu nie było, widzę, bo pusto. Dobra, idziemy na ten statek piracki zobaczyć, jak to wygląda. No, skakuj. O, a co to jest? Aha, okej. Super to wymyślili. <laughs> Czarną perłę można się powiedzieć. Tylko się gdzieś przeniosłem. O nie, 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 kolego, nie, nie, nie. Ja nie chcę do ciebie strzelać. Dobra, to była egzekucja niestety. Dla kolegi. Zmienimy tak. Tu miał lepszą broń. Dobra, idziemy na tą czarną perłę. Tam, w tamtą stronę mam iść, tak? Dobra. Tarczę mam jeszcze to.
Dobra. O, coś tutaj bije się na tym statku. No to wygląda. Ale statek super wygląda, powiem wam. Ekstra to zrobili. Nie mam broni, ale to trudno, nie interesuje mnie to. Idę na perłę. A wcześniej weźmiemy tutaj tą skrzynkę. O, jakiś bilet dostałem. Skarb. Te, wolę tą broń. Te ładunki wybuchowe? Eee, i co to jest? Pokazuje mi, że tam mam skarb. Okej. To najpierw pójdę tutaj, a potem będziemy szukać skarbu. O, tu ktoś był. Nawet poginął ktoś, widzę. Broń jest. Jak ja mam wleźć na ten statek? On stoi na mieliźnie. Tutaj jest jakieś wejście, widzę, można wleźć. Tędy. Okej. Wow, ale super wygląda. Co to jest za broń? To jest jakaś broń złota. A nie, to jest ten. Skarb też. Dobra, okej. Skarb to mamy. Mapa skarbu. I co, koniec? Tutaj nie można nic dalej? Gdzie jest ta deska, której miałem przejść? Gdzie jest deska? Ktoś tu strzela tam. Z armaty ktoś strzela tam. Heh, ale numer. Czyżby tu już nie było tej deski? A to wygląda, że nie ma. Mhm. O, wow. Nieźle. Nie, odczep się, odczep się ode mnie. Dobra, zlikwidowałem jakiegoś tutaj. Dobra, muszę stąd uciekać, widzę, bo tam jest skarb. Dobra, idziemy do skarbu. Z bronią przyleciał tu jakiś gościu z tym. Przeładujemy w międzyczasie.
We mnie strzela, czy dalej coś, czy co? Gdzie ten skarb? Tutaj jest. No. No ale co ja... Nie, to jest jakaś głupia broń. Nie mogłem tego ładunku wybuchowego wywalić. Aj. Dobra. Miałem mapę skarbu. I nie zrobiłem tej misji, patrzcie, no. Muszę tam wylądować chyba. To jakaś czarna pantera. Co to mnie załatwiło w ogóle? No. Ale słabo zagrałem. Ja to dobry moment na to, żebyście zasubskrybowali mój kanał. A jeżeli wam się podoba, wam się podobało, jak zginąłem, możecie dać łapkę w górę. No i co? Odzyskam mój skarb, dziad jeden. I co dostanie w tym skarbie? Zaraz zobaczymy. No, no właśnie, no właśnie. Czarną perłę statek dostał i jakiś pistolet jednostrzałowy. Tylko ten pistolet jednostrzałowy pewnie jest tak, że jeden strzał i po tym jest. No ale... Dobra. To teraz polecę od razu na ten statek. Zobaczymy. O, jaki tutaj ciekawy skin jest. A tu jaki skin. A to Ariana Grande chyba. O, jakiś szkielet jakiś. Co to jest? To nie wiadomo, co to jest. Dziwna postać jakaś. To pokazuje strzał. Tu, że ktoś wchodzi. Tu strzał. Ale mam takie wskaźniki teraz. Okej. Z kierunków to kto chodzi. To jest duże, duże ułatwienie, powiem wam. Bardzo duże ułatwienie. Znaczy, czemu ja tego wcześniej nie miałem? Czy to teraz dodali? Czy po prostu miałem to nieustawione? Hmm. Dobra, dwie sekundy i leci, lecimy ostatnią. Ostatnią w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej Fortnite'a, to napiszcie też mi w komentarzu. Dobra, lecę na tą łódkę. No to nie tylko ja pewnie będę leciał. Jak znam życie. Mnóstwo innych osób, ale z armaty można nawalać. Hmm.
Ja chcę tylko na tą deskę. Przejdź się po desce. No właśnie, ja chcę... O, tutaj można wylądować u góry na tym nawet. Wow, fajnie. Na bocianym gnieździe. Gdzie jest deska? Gdzie jest deska? No teraz jest statek cały, widzę. Mam pompkę. Mam jakiś karabin tutaj. Tu kolega pobiegł, zaraz polecimy za nim. No ale mnie załatwił szybko. O rany, dobry był. Brawo, brawo kolego, brawo. Ja zagrałem sowiutko. A miał, miał ten. <laughs> Nie przyszedłem już po desce. No. Dobra. To będzie trochę w tym odcinku. Jaką ma tą, jakie ma, jakiego ma skina. No, dobry był kolega. Dobry był kolega. Się dostaje na dół, żeby się dostać pod pokład. Nic tu nie ma. Dobry był, dobry był. No. A ja dawno nie grałem i przyszedłem w sprawę, widzę mocno. O rany. O rany, co to było? Wszyscy tutaj bieg... Armaty pospadały, o. Wziął od razu sobie najlepszą broń. To jakieś rękawice są też nowe. No, muszę trochę pograć chyba. No, przed następnym odcinkiem. Za dużo tych gier naraz wszystkich. Także, ale jeżeli chcecie zobaczyć Fortnite'a więcej w komentarzu, jak gram w Fortnite'a, to napiszcie mi proszę w komentarzu, to będę więcej wstawiał Fortnite'a. O, jeszcze pięćdziesiąt sekund gadania dla mnie, widzę, bo pięćdziesiąt sekund do pięćdziesięciu do grania. Dobra. To już nie będę was zanudzał tym subskryp-, tą subskrypcją pewnie. Yy. A będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie. <laughs> Dobra, gdzie tu jest kolega? Tu jest jakiś. Skacze do wody. Nie mogę trafić coś. Start. Dobra, lecimy. Podziękowałem kierowcy, podziękowałem. Nie wiem, czy tu lecieć na tą deskę, czy tam może polecę tam gdzieś dalej. Znowuż mnie tu załatwią. Dobra, trudno. Załatwią mnie to załatwią. Skaczemy na statek. Teraz się tak nie da łatwo załatwić. Też ktoś tu leci, widzę. Pokazuje mi wskaźnik, że leci ktoś. O.
Czemu tutaj na tych bocianych gniazdach nie ma żadnej broni? Tylko lampki. Tu jest jakiś hak. Eee, co to za hak jakiś? Tym to to nie załatwi nikogo. Ale mam skrzynię z skarbem. I pistolet. Co to jakiś jest? Co to jest? Aha! No dobra. Chyba kolega się zdziwił lekko. Bo ja też się zdziwiłem. W ogóle nie miałem tarczy. Gdzie tu jest ta deska, żeby ją wykorzystać? Mam dwa statki. O, jakieś rękawice. Dobra, wezmę te rękawice. Co to jest? Rękawice mocy? Mogę kamienie jakieś. Dobra, okej. Tarcza. Niech będzie. Pistolet jest mega dobry, widzę. <laughs> Dobra, pójdźmy na górę, zobaczmy, gdzie jest... O! Skrzynkę mi pokazuje. Tutaj gdzieś skrzynia jest nade mną. Nawet trzy są. Wow, ale to jest ułatwienie duże, jak to mi pokazuje teraz, gdzie jest co. Tu na dziobie nie ma. Coca-Cola. Coca-Cola by się przydała. Wezmę sobie Coca-Colę. Coca-Colę. A nie strzelaj do mnie. Gdzie, skąd ty strzelasz? Dobra. Chciałeś, to masz. A idź. Chciałeś, to masz. Trzeba było nie zaczynać. Dobra, gdzie jest ta deska? Ja chcę tą deskę. Na jaką deskę mam skoczyć? Gdzieś des...
Tu jest ta deska gdzieś. No, wstań na desce. O jest, dobra, widzę ją. Wow. Przejdź się po desce. Ops. I do wody. To mi się podobało. Eee, zaliczyłem zadanie, dobra. Ważne. Zadanie ukończone. Tu ktoś coś rozwala, tam, tam strzelają. O. A to co to robi ta broń? Aha, rzuca takimi pociskami. Dobra, okej. To fajne. To to mam za zadania jakieś kolejne. Piratów. Zdaj stół z ziemią? Czyli co, tu mam iść? Tak pokazuje mi, że tu mam iść. Yy, zniszcz budowlę lub obiekty za pomocą statku w butelce. Okej. Czyli togo. Dobra. Okej. Czy, czy jak wpuszczę ten statek teraz tu, to mi powinno zaliczyć to zadanie, ale mi nie zaliczyło. Hmm. Szkoda. Gdzieś tu był jeszcze ten jeden statek. Nie ma? O, jest. To bierzemy. Zrobimy go gdzieś indziej. Zrobimy to zadanie gdzieś indziej. Tam ktoś rozwala coś. Tutaj kolega rozwaliłem i coś tu miał ciekawego, nic nie miał. O, o, o. Tutaj strzela. Gdzie ty tu strzelasz? Tu chodzi. O. Oho, zwiał. To teraz zwiałeś? Teraz zwiałeś? Mhm. Czekał. Jak ja go nie trafiłem, to nie wiem, ale dobra. trzysta złota. O, to czytałem te monety za zabicie go. No dobra, spoko. Mam amunicję do tego pistoletu. No ten pistolet jest mega koksem moim zdaniem. Dobra, tam muszę iść. A, podjadę sobie chyba w takim razie samochodem. Tu jest jakiś ten... Ma skrzynka. I to ta. Ale nic ciekawego nie było. Dobra. Podjedziemy autem.
Będzie szybciej. Kaktusy. Tu mam coś, o. Skarb warto widzę szukać. No i co ja tu mam znaleźć? Bierz słój, słój, bierz słój z ziemią. Dobra, zabrałem. I co? Zrobiłem to zadanie? Dotykaj mojej ziemi. Yy, zanieś stół Jackowi. Okej. A gdzie? Tam masz. O nie, to nie zaniosę. Teraz nie w tej misji. Nie w tej misji. Dobra, tutaj są ludzie jacyś. Widzę coś. Mój samochód się, że tak powiem, tutaj dopomaga czegoś. Hmm. Co, jakąś modyfikację do samochodu by było założyć. Na pewno będą jakieś modyfikacje. Tu są, o. U. A! Dobra. Opony terenowe, dobra. I co tu jeszcze mam zrobić? Naprawa. Działko tu było. Działko? Czemu nie mogę działka wziąć? Mogę, mogę. Wy przewróć ten samochód. Tu jest działo, dobra. Karabin maszynowy. A, jeszcze muszę... Z... No bo jeszcze wylądowałem na tych. Dobra, lećmy gdzieś tutaj. Jakiś budynek rozwalmy. Czy to jest budynek? Nie, to nie jest budynek. Gdzie tu jakiś budynek? Gdzieś tu do mnie strzela coś. Ty naprawdę chcesz tutaj... O, ale we mnie walił. Wow. Ale we mnie przywalił. Całą tarczę mi rozwalił. Snajperki. Nie, nie trafiłem go, ładnie. Ale miał dobry karabin. No dobra, słuchajcie, moi drodzy. dwudzieste szóste miejsce, jak na po takim czasie na grę, to całkiem, całkiem. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. I, i co? I do zobaczenia może w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka, pa pa!